Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzisiaj Becia szaleje, jak zwykle w kuchni.
No.
Tu kroi tam cebulkę.
Cebulkę bardzo drobniutko. Jak najdrobniej.
Zaraz ją zjem.
Nie, nie zjesz jej.
Nie zjem jej.
Nie.
Tutaj mamy naszą ranną dziewczynkę.
Tak.
Ranną. Patrzcie, co znowu zmalowała. Z nóżką.
No.
O, boli nóżka. Wylizała tak, że szok.
No.
Majcia też chce cebulki, patrzy tak.
A Majcia by skwareczków zjadła, nie
Majcia czuje skwareczki, jak pani miesza.
Tak.
O, Becia do czego to boczuś jest?
Tak, to jest boczuś. Będą takie kotleciki. Kotleciki, coś podobne jak...
Jak? Się dowiedzą, jak obejrzą.
<laughs> No właśnie.
No, się widzowie dowiedzą, jak obejrzą.
Ale będą pyszne. Naprawdę będą pyszne. Ja lubię je jeść z gęstą, kwaśną śmietaną.
Tak. I zdradzić wam mogę jedynie to, że tu mamy boczuś, dużo cebulki,
Tak.
jedno jądro, nie, jajko, jądro.
Dwa.
Dwa jajka? No chyba dwa, no a ile ma być? <laughs> Ziemniaczki, biały serek, bułeczka, bo już Becia się pochwaliła, że to będą jakieś tam kotleciki.
Tak. Mhm.
Frankfurterki, czy co tam będzie? Nie.
Tak, frankfurterki.
Frankfurterki.
Frankfurterki to są kiełbaski.
A no widzisz, kiełbaski, no.
No. Tak. Miało być coś innego, bo jedna z was, Beatusia, mówiła: Becia, zrób kopytka leniwe. Ale ja już sobie coś innego zaplanowałam, ale Beatusiu, kopytka leniwe też zrobię, bo też lubimy. U mnie nie jadło się tam z bułką tartą. Nie, u mnie jadło się na słodko.
Kopytka?
Leniwe z serem, tak, u nas się jadło na słodko.
Mhm.
Jadło się na słodko, jadło się z cukrem, z polewą jakąś truskawkową. No, bynajmniej tak u nas się jadło. Takie... No, ale widziałam też, że no jedzą tak na słono.
No. Majcia chodzi.
Na wytrawnie, jak to się mówi.
Tak jest.
Majcia chodzi, szuka w miskach, a tam nie ma nic.
Trzeba jej dać.
Wszystko zjadła, trzeba będzie jej dać.
Ale ona, jak tylko jej się da do miski, to od razu już muci normalnie jak kombajn.
Muci.
Jakby kombajn włączyć.
No. Dzisiaj Becia musiała zasuwać do apteki po specjalne plastry żelowe.
No.
No tak wylizała, że aż prawie do kości, no. A już tak fajnie chodziła. Pan miał iść z nią na spacerek, coś nakręcić na śniegu, a tu normalnie lipa.
Tak. Chcieli, no nie, nie, ona na śnieg teraz nie może.
A teraz nie może, bo będzie mokre i...
Bo te, nie, ale ten śnieg się zrobił taki lód.
No i pochkaleczy te łapki.
I normalnie kaleczy łapy psu, bo takie jest to ostre wszystko, to już nawet nie ma śniegu, to jest po prostu lód.
No.
Także to nie ma co z psem chodzić, bo to szkoda po prostu. A tym bardziej jest, na ulicy nie będziesz chodzić, bo nie wiem czy wiecie, sypią bardzo dużo soli. A to jak nie przyjdziesz do domu i psu łapek nie umyjesz, no to normalnie mogą zacząć pękać poduszki.
No. A i w ogóle mieliśmy wam powiedzieć, że teraz niektóre filmy będą miały napisy.
Tak.
Będzie napisane wszystko to, co Becia mówi w całym filmie.
Także osoby, które prosiły, osoby głuche, tak, no głuche, no, nie do, no to tak jest, no to osoba jest głucha albo niedosłysząca.
Niedosłyszące. No.
Przecież to ja nie śmieję się ani nic, która po prostu mnie ogląda, to nie wiedziała, o czym ja mówię. A teraz będą napisy, także będą tak samo te osoby też mogły obejrzeć sobie film.
Praktycznie będzie słowo słowo, ponieważ żeśmy znaleźli taki program, który przerabia głos na napisy.
Tak.
I będzie można oglądnąć, obejrzeć w każdym zakątku kraju, świata.
Tak, bo jeszcze on ten program tłumaczy na różne języki.
Bo od razu w ustawieniach YouTube'a można sobie zmienić język.
Język.
I będzie każdy mógł sobie poczytać, czy po chińsku, czy po niemiecku, rosyjsku, polsku, po polsku, angielsko.
No. Tak. Ale bardzo właśnie cieszy mnie to, że właśnie ludzie, którzy właśnie są niesłyszący, będą mogli tak, poczytać, co ja mówię, czy zobaczyć, jak gotuję, ale będą wtedy już po prostu tak jakby, no słyszeć, tak, no bo będą, a tak to co z tego, że widzą, jak nie słyszą.
Sobie poczytać, co Becia mówi. Mhm. No, a Majcia dalej stoi.
Także jestem bardzo z tego zadowolona. Jak macie jakieś tam gdzieś osoby właśnie niedosłyszące czy głuche, to polecić, proszę o polecenie mojego kanału, bo naprawdę bardzo fajny.
No. No.
Na razie uczę się tego programu, także pierwsze filmy mogą nie być szałowe, mogą być błędy.
Będą mokre. Tak.
Ale ja na razie się uczę, bo to drugi dzień dopiero.
Ale z biegiem czasu będzie coraz lepiej.
Nie? Tak jest. No. A program jest naprawdę super i to jest polski program.
Tak.
Jedynie minus to, że trzeba za niego płacić, no ale takie życie.
Tak. Tak, no.
Także jak chcecie zobaczyć, co to będzie za potrawa, co mi z tą poprawą?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Może się poprawię, może nie. Jaka to będzie potrawa, to co muszą zrobić widzowie?
Wejdź na kanał Becia Gotuje.
A kiedy?
Jutro.
A jutro!
Jutro.
Jutro będzie futro. <laughs> Jutro po południu może po obiedzie. Zobaczymy.
Nie, no tak myślę, że koło 15.
No.
Koło 15 powinien już filmik być.
Koło...
A i na pewno będzie coś na niedzielę słodkiego. To na pewno.
A, i tajemnica słodka.
Tak.
Jutro też troszkę nakręcę, ale na niedzielę będzie coś pysznego, słodkiego do kawki.
Słodko, tak. Tak.
Także żegnam się już z wami. Na razie i do zobaczenia u Beci na kanale, jak będą gotowe kotleciki. Na razie, pa pa.
Pa, pa.